Dunajec, Dunajec, hej, piękne położenie, po nim się przechodzi, hej, moje pocieszynie.
Ej, zieleń
Zesi zieleń, ty zielono rowie.
Ej, ty mój
Kochanecku, przechodzę się po niej.
Ej, ty mój
Kochanecku, przechodzę się po niej.
Fraszki, Jan Kochanowski, Księgi trzecie. Do miłości. Matko skrzydlatych miłości, szafarko trosk i radości. Wsiądź na swój wóz uzłocony, białym łabęciom zwierzony. Puść się z nieba w snadym biegu, a staw się na wiślanym brzegu, gdzie ku twej czci ołtarz nowy stawiam swą ręką dar nowy. Nie dam ci krwawej ofiary, bo co mają srogie dary u bogini dobrotliwej czynić i światu życzliwej? Ale dam kadzidło wonne, które nam kraje postronne posyłają. Dam i śliczne zioła w swych barwach rozliczne. Masz fiołki, masz leliją, masz majeran i szałwiją. Masz wdzięczny swój kwiat różany, to biały, a to rumiany. Tym cię błagam, o królowa bogatego Cypru, owa abo różne serca zgodzisz, abo i mnie wyswobodzisz. Ale raczej nas oboje wzów pod złote jarzmo swoje, w którym niechaj ci służywa, póki ja i ona żywa. Pozwól, o matko miłości, szafarko trosk i radości, tak po świecie niechaj wszędzie twoja władza wieczna będzie.
Jan Kochanowski, Fraszki. Księgi wtóre. Do dziewki. A co wiedzieć, gdzie chodzisz, moja dziewko śliczna, a mnie tymczasem trapi tęskność ustawiczna. Jakoby słońce zaszło, kiedy nie masz ciebie, a z tobą i w północy zda się dzień na niebie.
Jan Kochanowski, Księgi pierwsze. O żywocie ludzkim. Fraszki to wszystko, cokolwiek myślemy. Fraszki to wszystko, cokolwiek czyniemy. Nie masz na świecie żadnej pewnej rzeczy. Próżno tu człowiek ma co mieć na pieczy. Zacność, uroda, moc, pieniądze, sława. Wszystko to minie jako polna trawa. Naśmiawszy się nam i naszym porządkom, wemkną nas w mieszek, jako czynią łądkom.
Jan Kochanowski, Fraszki. Księgi pierwsze, do Pawła. Dobra to, Pawle, możesz wierzyć, szkoła, gdzie każą patrzeć na poślednie koła. Człowiek, gdy mu się wedle myśli wodzi, mnima, że prosto, nie po ziemi chodzi. Ale nie trwała rozkosz na tym świecie, upadnie jako kwiat za kosą lecie.
Jan Kochanowski, Fraszki. Księgi trzecie. Na zdrowie. Szlachetne zdrowie. Nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic na zdrowie. Ani lepszego, ani droższego, bo dobre mienie, perły, kamienie. Także wiek młody i dar urody, miejsca wysokie, władze szerokie. Dobre są ale, gdy zdrowia wcale, gdzie nie masz siły i świat niemiły, klinocie drogi, mój dom ubogi, oddany Tobie, ulubuj sobie.
Jan Kochanowski, Księgi pierwsze. Na starość. Biedno starości, wszyscy cię żądamy, a kiedy przyjdziesz, to zaś narzekamy.
Narodowe czytanie z widokiem na Tatry, Fraszek Jana Kochanowskiego, Księgi trzecie.
Do gór i lasów. Wysokie góry i odziane lasy, jako rad na was patrzę, a swe czasy młodsze wspominam, które tu zostały. Kiedy na statek człowiek mało dbały. Gdziem potem nie był, czegom nie skosztował. Jażem Francuzy, ja Niemce, ja Włochy, jażem nawiedził sybilne lochy. Dziś żak spokojny, jutro przypasany do miecza rycerz. Dziś między dworzany w pańskim pałacu, jutro zasię cichy ksiądz w kapitule, tyle że nie z mnichy, w szarej kapicy, a z dwojakim płatem. I to czemu nic, jeśliże opatem? Taki był Proteus, mieniąc się to w smoka, to w deszcz, to w ogień, to w barwę obłoka. Dalej co będzie? Srebrne w głowie nici, kto co w czas uchwyci.